Ja i ty to coś więcej niż miłość, coś więcej niż miłość, coś więcej niż miłość. Ja i ty to coś więcej niż miłość. Coś więcej niż miłość. Ja i ty to coś więcej niż miłość, coś więcej niż miłość, coś więcej niż miłość. Ja i ty to coś więcej niż miłość. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc, całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc, całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc, i całą noc. Ja i ty to coś więcej niż miłość. Mogliśmy dawno rzucić to tak jak te szlugi. Może i wtedy to by się zakończyło. Może przeze mnie lub przez jebane długi. Ej, to przeznaczenie na drodze zwanej grzechem. Jesteśmy tylko ludźmi, a jednak to przetrwało. Mogłem to zjebać już wtedy, lecz uśmiechem ponaprawiałaś mój świat, gdy tak bardzo bolało. Mieliśmy ubaw i do teraz go mamy. Niewytłumaczalny sens życia, nie nazwiesz go fikcją. Pamiętam cuda i gojące się rany, jak spierdalaliśmy my razem wtedy przed policją. Wierzę w to, wierzysz i wierzę w to tak samo. U góry napisano, że to wszystko przeznaczenie. Że się pojawisz i w którym miejscu będę ja i ty. Gdy zagrało, usłyszeliśmy to brzmienie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc, całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc, całą noc. I cały dzień, i cały dzień, i całą noc, i całą noc.
Kiedyś nieraz mi się spierdoliło życie i tak wyszło. Nikogo na złość nie było wtedy blisko, a wcześniej kurwa oddałem komuś wszystko. Wszystkich ziomków, zajawki i boisko. Ty naprawiłaś mój świat w zupełności do końca. Przypowiadali wtedy zaćmienie słońca. Gdzieś na spacerze rozmawialiśmy długo i nie patrzyłaś, czy Adidas, czy Hugo. Jestem normalny i ty jesteś normalna. Jesteś normalna i ja jestem normalny. Gadałem z ziomkiem, że wróci kiedyś karma, chociaż ten los jest nieprzewidywalny. Chciałbym się znaleźć z tobą na końcu świata i żeby nigdy nie dzieliła nas krata. Obojętnie w zimę czy w środku lata, ja i ty zawsze do końca świata.
Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc. I cały dzień. I całą noc, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc. I cały dzień, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie całą noc. I cały dzień, i całą noc. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie. Mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie, mów do mnie.